Shaq All Stars League. Druga edycja. Topsa WK podaje na lewą stronę do Sakera. Przerzucają i teraz Goździkowski przy piłce.
Czeka na zasłonę.
Rzut za 3. Nie ma. Z buku. Podanie do Wieczorka.
O, za chwilę będziemy mieli pierwszą zmianę.
Kasper HTA korzystał z zasłony, wejście pod kosz i taki trochę jelly layup, ale nie trafiło to w obręcz.
Oj. Tak jest.
Jest szybka kontra. Goździkowski biegnie na lewą stronę, mija z buka, lewa ręka. Nie ma punktów, jest zbiórka Wieczorka.
I kontra i... Czy będziemy mieli pierwszy wsad?
Trips. Najwyższy zawodnik na parkiecie. Podanie do Kacpra. Rzut z półdychy. Nie ma.
Trips jest w ogóle królem zbiórek. On na zeszłej edycji był najlepszym zbierającym. I tu też można postawić na zawodnika, który będzie miał najwięcej zbiórek i bloków.
To prawda, ale przy takim wzroście też powinien być.
Przypominamy wam, że musicie kupować pay-per-view, żeby obejrzeć drugą połowę oraz pozostałe mecze.